Milczenie. Dlaczego milczysz? Powiedziałem, patrząc na Julię. A co cię to obchodzi? Nigdy nie pytałeś, czy jest mi z tobą dobrze, czy źle. Po prostu byłam. Teraz chcę być sama, rozumiesz? Sama. Cholera, zrobiłem ci coś złego? Powiedz. Mówiłem lekko nią potrząsając. Poddawała się bezwiednie, jak szmaciana lalka. Tak, zrobiłeś. Pojawiłeś się na moim horyzoncie jakieś 10 lat temu i zatrułeś wszystko, nawet smak zimnej wody. Nigdy cię nie kochałam. Chciałam, żebyś był, to wszystko. I tak jesteśmy za długo. Zaczęła mówić coraz szybciej. Odejdź ode mnie, proszę cię, od dawna nie rozmawialiśmy poważnie. Teraz jest za późno, idź sobie. Zamilkłem, wpatrzony w jej twarz. Wyrażała wściekłość, pełną pasji i szaleństwa. Ależ kochanie, nie mów do mnie kochanie. Myślisz, że jestem głupia? Pracę masz ciekawą. Jeździsz, załatwiasz zamówienia dla firmy, a przy okazji odbiło ci? Ktoś za tym stoi, tylko kto? Ja miałbym cię zdradzać? Nie, to wykluczone. Zacząłem mówić jakby do siebie. A Monika, ta nowa sekretarka, co o niej powiesz? Zapytała z triumfującym uśmiechem. Ładna, no i? Czy to powód do tak poważnych oskarżeń? Jeśli każda kobieta wzbudza u ciebie zazdrość, to nic na to nie poradzę. Przykro mi, przecież wiesz, zacząłem z przemilnym uśmiechem. Tak, tylko mnie kochasz i jestem wybrana. Niech cię szlag. Dopiero teraz spostrzegłem, że jest pijana. Odłóżmy tę rozmowę na jutro, powiedziałem i wyszedłem z pokoju. Porozmawiam z nią, gdy wytrzeźwieję, pomyślałem, i przejdą jej tej fobii. Miałem dość wysłuchiwania częstych wywodów Julii, tym bardziej, że nie miała racji. Kupię jej coś ładnego, to się uspokoi. Zdecydowałem i zacząłem przygotowywać spóźnioną kolację.